Jak co dzień dziesiątki ludzi przemierzało ruchliwy chodnik miasta. Wtedy rozdzierający serca krzyk zwrócił uwagę tłumu, który był zszokowany, aby zobaczyć, co się dzieje przez okno, które znajdowało się w środku dużego budynku. Mały chłopiec płakał, podczas gdy jego małe ciało zwisało z ręki mężczyzny. Natychmiast wszyscy krzyczeli, nakazując mężczyźnie przestać, jednocześnie próbując skontaktować się z policją, aby powiadomić o tym, co się dzieje. To, co stało się później, sprawiło, że wszyscy zaniemówili. Bez wątpienia jest to coś, czego nigdy nie zapomną do końca życia. Caroline była młodą i skromną dziewczyną, wychowywaną w katolickiej rodzinie, która wpajała jej wiarę od najmłodszych lat. W każdą niedzielę rodzice zabierali ją ze sobą na mszę, a przez resztę tygodnia zawsze poświęcali kilka minut dziennie na wspólne czytanie Słowa Bożego. Uczyli swoją małą dziewczynkę, że najważniejszą rzeczą w życiu jest kochać Boga ponad wszystko. Bo jeśli będzie się kochać Boga, będzie kochać się każdą istotę na świecie i będzie się dobrym człowiekiem. Z biegiem lat Caroline dorastała i stała się piękną młodą damą, dzięki wysiłkom swoich rodziców, którzy pracowali niestrudzenie, sprzedając wykwintne, ręcznie robione chleby, które były bardzo popularne na miejskim targu, oraz dzięki wsparciu hojnej rodziny, która uczęszczała do tego samego kościoła co oni. Udało jej się dostać na dobry uniwersytet. Mogła studiować, aby zostać weterynarzem, o czym zawsze marzyła, odkąd była małą dziewczynką. W tym środowisku, z dala od domu i otoczona ludźmi, Caroline czuła się przytłoczona, a nawet dokuczano jej, gdy pewnego dnia zapytała kolegów z klasy, gdzie jest kościół, do którego chodzili w niedzielę. Jesteś zakonnicą? Pytali się. Niedziele są po to, żeby odpocząć po imprezowaniu, powiedział jeden z nich. Wszyscy roześmiali się głośno. Biedna dziewczyna czuła się tak zawstydzona i tak bardzo chciała się dopasować, że krok po kroku odchodziła od swojej wiary. Dostosowała się do zwyczajów i stylu życia, które według jej przyjaciół powinny prowadzić ludzie w jej wieku. I tak po latach podczas imprezy z przyjaciółmi poznała Rodrigo, chłopaka z innego uniwersytetu, który jak tylko ją zobaczył, zaczął z nią flirtować. Od tego dnia szukał jej wszędzie, aż w końcu ją zdobył i zaczęli się spotykać. Był synem zamożnej rodziny, a jego rodzice byli również przywódcami tajemniczej religii, do której należał. Po miesiącach romansu Caroline zaproponowała, aby pojechali do jej miasta, aby mógł poznać jej rodziców. I chociaż zazwyczaj wymyślał jakąś wymówkę, w końcu się zgodził. Tego dnia, kiedy ona i jej matka przygotowywały pokój, w którym będą spać, skorzystała z okazji, aby powiedzieć jej, że Rodrigo powiedział jej, żeby zamieszkali razem. Ale ten pomysł nie spodobał się matce. Powinnaś to lepiej przemyśleć, moja dziewczynko. Myślę, że za bardzo się spieszysz. Poza tym jest coś, co mi się w nim nie podoba. Kiedy usłyszała opinię swojej matki, młoda kobieta zdenerwowała się.
Czy to dlatego, że on nie wierzy w tego samego Boga co ty? Nie, nie o to chodzi. Po prostu jest w nim coś dziwnego. Nie chcecie słuchać. Rodrigo miał rację, żeby tu nie przychodzić. Nie wiesz nic o prawdziwym świecie. Od tamtej wizyty Caroline całkowicie wyprowadziła się od rodziców. I tak jak planowała, wprowadziła się do mieszkania swojego chłopaka, by rozpocząć z nim nowe życie. Choć początkowo wszystko wydawało się być usłane różami, z czasem niezwykłe przekonania Rodrigo zaczęły przeradzać się w prawdziwy koszmar dla Caroline, która właśnie dowiedziała się, że jest w ciąży. Na wieść o tym Rodrigo stał się kontrolującym i zaborczym mężczyzną. Zmusił ją do przestrzegania swoich rytuałów, nawet wbrew jej woli. Stał się jeszcze bardziej restrykcyjny w kwestii tego, co może, a czego nie może robić. Zmusił ją do porzucenia studiów na dobre przez całą ciążę. Ograniczył jedzenie, mimo że lekarz powiedział mu, że może być to niebezpieczne i nie pozwolił jej przyjmować witamin, które jej wysłali. Na szczęście mały Joel urodził się całkowicie zdrowy, ale ciało Caroline było wyczerpane. Lekarze poinformowali ją, że nie będzie w stanie począć więcej dzieci. Odkąd miała go w ramionach, wiedziała, że Joel będzie najlepszą rzeczą, jaką będzie miała w swoim życiu. Poświęciła się opiece nad nim, ciałem i duszą, zupełnie inaczej niż marzyła. Nie było to łatwe, ponieważ jej głównym zagrożeniem był jego ojciec i jego ciągłe rytuały, które również dotyczyły małego i którym nie mogła odmówić, ponieważ gdyby to zrobiła, zapewnił ją, że użyje swoich pieniędzy, aby go zabrać. Nigdy więcej go nie zobaczy. Zmęczona tym chaosem i obawiając się tego, co może pewnego dnia zrobić jej synowi, Caroline potajemnie planowała uciec stamtąd, do swoich rodziców, wykorzystać swoje oszczędności, aby wyjechać z nim daleko stamtąd. Ale właśnie wtedy, gdy miała to zrobić, w mieście pojawił się wirus. Musiała znosić udrękę tego zamknięcia w towarzystwie teściów, którzy powtarzali, że to zło zostało zesłane, aby wyeliminować nieczystych ludzi. Pewnego dnia krzyki Joela obudziły Caroline, która widząc, co zamierza zrobić jej mąż, zaczęła wołać o pomoc. Błagała go, żeby przestał. W ciągu ostatnich kilku dni mały chłopiec był przygnębiony. Wyglądał na chorego. Rodrigo postanowił skonsultować się z lekarzem rodzinnym, aby go zbadał i wykonać kilka testów, które potwierdziły, że chłopiec został zarażony. Rodrigo był tym, który je otrzymał, a kiedy je zobaczył, oszalał. Poszedł prosto do pokoju swojego syna, czując oburzenie, że przyniósł nieczystą istotę. Wziął go w ramiona i zapewnił, że nie może na to pozwolić. Bez względu na to, że nosił jego krew, musiał zastosować się do planów swojego Boga. Wyciągnął go przez okno i przygotował się do wyrzucenia go z budynku.
Nie zważając na rozdzierające serce prośby żony. Nagle mężczyzna puścił synka. Ona nie mogła uwierzyć w to, co się stało. Caroline zemdlała w szoku, ale gdy odzyskała przytomność, oczy kobiety wypełniły się łzami. Zobaczyła, że funkcjonariusz trzyma jej syna w ramionach. Był cały i zdrowy. Prawdziwy cud sprawił, że Joel został złapany w sznur do bielizny sąsiadów. Jedno piętro niżej. Został uratowany. Kilka chwil później świadkowie wezwali władze, które wyważyły drzwi i zabrały Rodrigo do aresztu, którego ani jego miliony, ani władza nie pomogły uratować przed skazaniem na spędzenie reszty życia w więzieniu. Caroline z powrotem była ze swoim chłopcem. A kiedy przyjechała jej rodzina, przyjęli ją z największymi emocjami. Droga córko, coś nam mówiło, że nie jest z tobą dobrze, więc nie było dnia, żebyśmy nie klękali do modlitwy i nie prosili o zdrowie dla ciebie i naszego wnuka. To był cud! Wykrzyknęli jej rodzice, gdy dowiedzieli się, co się stało. Co sądzisz o tej historii? Czy uważasz, że Caroline postąpiła źle, nie słuchając matki? Napisz nam w komentarzu, co o tym wszystkim sądzisz. My słyszymy się już wkrótce. Polubcie ten film oraz zasubskrybujcie nasz kanał. Możecie także zobaczyć pozostałe filmy. Do usłyszenia już wkrótce.